Co by dzisiaj tutaj zrobić? Wiem! A może będę udawać chłopaka i podrywać dziewczyny na Snapchacie. Ale najpierw muszę przebrać się za chłopaka. Na pewno znajdzie się niejedna, której się spodobam i wkręcę ją, że jestem chłopakiem. Ale będzie ubaw, ale będę miała z nich bekę. Dobra, zaczynamy. Już sobie, słuchajcie, ustawiłam inne imię. Dzisiaj nazywam się Max i będę miał taki głos. No dobra, no to teraz trzeba mm, zmienić swój wygląd oczywiście. I w tym celu najpierw trzeba wejść w body i teraz tutaj wybrać wygląd bardziej chłopaka. I się zastanawiam, który. Myślę, że wezmę ten, taki, który jest akurat pomiędzy takimi wielkimi bickami, a bez bicków, że tak powiem. Teraz minę i może minę weźmy taką uśmiechniętą po prostu, więc żeby to działało, muszę usunąć to. Usunę też moje ciuchy i przede wszystkim włosy. I teraz yy, hair. Ej, a może takie, tylko że one zasłaniają oczy. Moje piękne oczy nie mogą być zasłonięte, więc szukamy jakichś innych. Czarne. Weźmy sobie czarne z takim artystycznym nieładem. I teraz yy, karnacja jest dobra, więc teraz sobie weźmy ciuchy.
Twenty minutes later.
Patrzcie, a może shoes? Kto tam do mnie dzwoni? Ja shoes poproszę jakieś. Właśnie, a może właśnie trampeczki? Aha, bo to na szyję się robi. O, dobra, i niech takie będą i już elo. Dobra, jestem już gotowa. Słuchajcie, Max jest gotowy na podryw, więc uwaga, uwaga. Wysyłamy snapa. Robimy tak. Okej. I tak. Pyk. Zrobione. Pyk. I piszemy siemanko dziewczyny. Albo nie, bo, bo one nie mogą wiedzieć, że ja to masowo wysyłam. One muszą wiedzieć, że myśleć, że ja to do tej jednej, jedynej piszę, więc siemanko piękna. Tak, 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 tak. To jest dobry pomysł. Co za Oliwia do mnie pisze? Czekamy na jakieś info zwrotne. Może ktoś taki się do nas ym, odezwie. Hmm, może tak. Dziewczyny lubią zaradnych chłopaków, więc może pokażę im, że robię pranie. Tak, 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 tak. Na pewno niektórym to się spodoba, tylko że jak trzymam telefon, to nie trzymam tego kosza na pranie. Ale to nic, za to stoję przy pralkach. Dobra, więc umiem robić pranie. Okej. <laughs> Niby to są takie śmieszki, heheszki, ale naprawdę to też działa. Więc mam nadzieję, że któraś się na to załapie. Pyk, okej. Dobrze, że tych kosmetyków nie pokazałam, bo byłby problem. Uciekać stąd! Zaraz, zaraz. Czy pięknie wyglądam? O, może wrzucę takie zdjęcie przy lustrze. Czy jestem przystojny? Tak, tak, tak. Myślę, że to będzie lepsze. Okej. Czy któraś w ogóle mi wysłała odpowiedź snapową na moje snapy? To ja nie wiem. Ale one muszą ciągle myśleć, że ja, słuchajcie, no jestem tutaj tylko dla tej jednej, jedynej. Dobra, sprawdźmy. Wiem, że to twój dom. <laughs> Aha. Z bestii. Okej. Takie foty. Ta w basenie. Żadna mi nie odpisuje, więc może pójdę na miasto albo, albo tak, zapytam ostatni raz. Czy chcesz ze mną spędzić fajnie czas? Jeszcze nie zapytam o randkę czy coś, żeby e, nie, słuchajcie, nie przestraszyć. A tam faktycznie chodzi ten chłopak. Umiem gotować. O, uwaga, uwaga, ona mi odpowiedziała. Mar- Marty. Gdzie ta Marta siedzi? Gdzie ta Marty siedzi? Nie, nie wiem, gdzie ona siedzi, bo to jakieś dziwne, dziwne miejsca, słuchajcie. Więc teraz tak, ja sobie otworzę dom. Uwaga, wychodzę. I gdzie jest ta Marty? Słuchajcie, potrzebuję auto. Dobra, może być nawet te. Zamykam szybko. Uwaga, i jedziemy. Jedziemy szukać Marty. Ona mi odpowiedziała, więc spróbuję do niej zagadać. Dobra, tu nikogo nie ma. Gdzie jest ta Marty? Gdzie jest ta Marty? Ona umie gotować, ja umiem robić pranie, więc może się dogadam. Muszę wysłać, muszę wysłać do niej zdjęcie. Więc teraz tak, snap. Marty, jadę do ciebie. Marty, jadę do ciebie. Gdzie jesteś, piękna? Okej. Pyk. I gdzie ta Marty jest? Wysyłam. Dobra, na razie to jest prywatna do niej wiadomość. No bo ona pierwsza mi tak odpowiedziała na snapa, więc uwaga, uwaga, to będzie mój pierwszy cel. Więc jedziemy, ale wysyłają już snapy inne dziewczyny. O no, przywaliłam w coś. Co za Sandra? No, fajnie, fajnie, z dziewczynami na mieście. Queen! Uuu, ale Queen! Chyba do niej zagadam. Tylko najpierw potrzebuję znaleźć tą Marty, ale ona się na razie teraz do mnie nie odzywa, więc jadę gdzieś indziej.
Nope.
One są w grupie, to jest najgorsze, jak one są w grupie. Dobra, idę gdzieś tam, widzę tutaj chyba jakąś dziewczynę, ale nie wiem, czy się uda, czy się uda ją poderwać. Halo? Ojejku, szyby takie czyste, żebym wlazła w nie. Cześć, Żanetka! Cześć, Żanetka, postawić ci kawę, tak powinnam mówić. Żanetka, może chcesz croissanta?
What? No to jak ty możesz mówić po angielsku, jak ty jesteś Żanetka? Dobra, to jest, słuchajcie, fail, więc idziemy szukać gdzieś indziej, ale furę ma fajną. O, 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 co to za księżniczka chodzi? Halo, co to za księżniczka? Cześć, cześć Klaudia. Hej, hej, pięknie wyglądasz, piękna sukienka. Dziękuję. No i więcej nie mówi, słuchajcie, nic więcej ona nie mówi, ale make-upik jaki ma ładniutki. No może dasz się zaprosić? Okej, okej. No to ho, to ho, dobra, idziemy. Okej, łatwo, łatwo poszło, słuchajcie. Widać, że uwierzyła mi, że jestem chłopakiem, więc tutaj już to wszystko zadziałało. Idziemy na kawę, idziemy tutaj na kawę. Ta mam nadzieję, że nas nie rozjedzie. Chodź, chodź, chodź. Proszę bardzo, usiądź sobie tutaj. Um, I nie wiem, i zaraz ci tutaj coś przyniosę, albo pani jakaś przyniesie nam do picia kawę. Muszę się dowiedzieć, czy ja jej się podobam, więc takie pytanie leci. A ja ci się podobam? <laughs> No, znowu jakiś inny głos, ale dobra, to nieważne. Jasne, ej, zobaczcie jak easy. Um, hmm. No dobra, no to co, jak idzie tak easy, to chyba lecimy do przodu. Może chciałabyś zostać moją dziewczyną? Uwaga, uwaga, uwaga. I co, i co, i co? I co, i co, i co? Ej, łatwo, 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 spójrzcie, spójrzcie. Ona okej napisała. Okej, to zostań tu na chwilę. Poczekaj na mnie. Mam niespodziankę. Żadnej niespodzianki nie mam. Oliwier, nie przeszkadzaj mi teraz, bo ja tu podrywam. Yy, mam dla ciebie niespodziankę, więc możesz tu zaczekać, a ja oczywiście niespodzianki żadnej nie mam. Ja po prostu lecę poderwać inną dziewczynę. Sprawdźmy snapy. Może ktoś mi ode- y, odpowiedział. Queen. Tam była Queen jakaś, one mają normalnie te korony. Hejka. No dobra, poszukujemy, poszukujemy kolejnych. Uuu, ale ładniutka. Jakie perły. Śliczne, ale jaki kwiatuszek. A że naszyjnik, no ładne. No tak, ten kwiatuszek też jest piękny, ale ty piękniejsza. Dziękuję, okej, podłapała, podłapała. Rozmawia ze mną, to jest najważniejsze. Jak się nazywasz? Karcia. A ty? No Max. Max, jestem z Ameryki, ale przyjechałem tutaj w interesach. Ładnie, no dziękuję. Może poznamy się trochę bardziej, bo um, jakoś muszę sobie tutaj po prostu zająć ten czas, kiedy jestem w Polsce. O, zrobiło to na niej wrażenie, wow. No i nie znam tutaj nikogo, więc może pokazałabyś mi miasto. Czekam, aż ona coś odpowie, a ja w tym momencie sprawdzam, słuchajcie, nowa sukienka, jak się podoba. O, to właśnie z nią rozmawiam. Hejka.
Taki wieczorek, okej, ale my dzisiaj piękne. No faktycznie, jest bardzo dużo tutaj pięknych dziewczyn. Ja dopiero się tu wprowadziłam, ale mogę ci trochę pokazać. O, to pasujemy do siebie. Chcesz może do kawiarni lub do wesołego miasteczka? O kurczę, kurczę, kurczę. O nie, w kawiarni jest ta dziewczyna. E, wolę wesołe miasteczko. Muszę, słuchajcie, y, uważać. Muszę o tym pamiętać, że w kawiarni tam jest ta dziewczyna, która niby czeka na niespodziankę, ale się nigdy na nią nie doczeka. Dobra, wolę wesołe miasteczko, już jej powiedziałem, no to chodź. Kolejny snap, kolejny snap, sprawdźmy. Pozdro królisie, ładny make-up dziewczyna miała, też do niej zagadam. No dobra, jestem ciekawa, czy jej się podoba moja stylowa, ale na pewno, skoro idzie ze mną na wesołe miasteczko, to na pewno stylowa jej się podoba. No dobra, to co, to może tutaj sobie wsiądziemy, nie? To tutaj. No faktycznie, to chodźmy może na koło. Hmm? Ej, co jest? Czy ona się waha? No okej, i tak nie mam co robić. Ha, udaję taką, wiecie, obojętną, a przecież dobrze wiem, że taka nie jest. Masz piękny uśmiech. Nie, słuchajcie, te dziewczyny się nie skapną. Hmm, dziękuję. Y, one się nie skapną, słuchajcie, ale ja cię ledwo znam. Oj, przestań, ja ciebie też. I słuchajcie, one się nie skapną na pewno, że to ciągle jestem tą samą osobą, że ciągle jakby spotykają się z tym samym chłopakiem, więc nie będę się przebierać. A po co mam sobie dorabiać, słuchajcie, roboty? Myślę sobie, że ją też tutaj zostawię i słuchajcie, teraz przejdę do jakichś innych dziewczyn. Naprawdę ci się podoba? No oczywiście, tak bym nie marnował czasu. A ja tutaj sobie zerknę oczywiście inne. Byłam na rzęsach chyba. Kto to taki? Morze. Okej, dziewczyna jest nad morzem. No więc jak? A ta, na, niech ci będzie. Juhu! No dobra, no to lecę coś, słuchajcie, załatwić. Kolejna dziewczyna się zgodziła. Ja muszę teraz stąd odejść, bo tu jest za dużo ich, więc ym, zaraz się skapną, zaraz się skapną. Lecę gdzieś dalej, lecę gdzieś dalej. O, a ta co? Taka queen? Fanula. W dymie, tak sobie siedzi. O, to może się do niej dosiądę. Dosiądę się do niej. O, znamy się? Cześć, księżniczko z mych snów. Mam nadzieję, że tym tekstem ją urobię, słuchajcie. Co mi przychodzi do głowy? O, widzicie? Zdziwiła się. Poszukuję takiej księżniczki na bal. Romantycznie, no a jak ze mną jest zawsze romantycznie? No więc, czy zgodzi się ze mną pójść na bal? Jeśli się zgodzi, to już ją mam. Więc wtedy przejdziemy... Ja? No tak! Nie wierzę.
No to uwierz. Zgoda. Okej, to muszę coś załatwić. Kolejna, słuchajcie. Lecę gdzieś dalej, lecę gdzieś dalej. One siedzą tutaj we dwie, więc niedobrze, niedobrze. Potrzebuję gdzieś załatwić jakąś kolejną dziewczynę. Kto to jest? Jakaś creepy dziewczyna, słuchajcie. No, hmm, o, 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 Elfica. Elfica. Elfica jeździ na deskorolce. Cóż to za piękna suknia. No pięknie wyglądamy razem. Czarny i czerwony, jak, jak yin i yang. Muszę zrobić sobie z nią selfie i wtedy, może słuchajcie, to już wystarczy. Uwaga, uwaga, pyk, wysyłamy. Dobra, poszło. Zobaczymy. Ładna? No pewnie. Pasujemy do siebie. Okej, okej, poszło. Ej, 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 tu są dwie dziewczyny. Do tej z pazurami, do tej z pazurami, do Gabi wyślę e, fotę. Słuchajcie, że ją widzę i, i w ten sposób muszę do niej zagadać. I wtedy, wiecie, bo ja nie mam czasu, żeby rozmawiać z każdą z osobna, więc muszę tak to załatwić. Jakie pazy. Wow. No nie wiem, mało się znamy. Oj, dajcie spokój. Ej, one się chyba ustawiają do mnie w kolejce. Wszystkie dziewczyny. Nabiorę, nabiorę dzisiaj. Zwróćcie uwagę, że nie zorientowały się, że jestem dziewczyną. Mam kolejnego snapa. Uwaga. Yy... Ona czeka na mnie. A ona chce się spotkać ze mną w kawiarni, ale ja się nie spotkam. Dziękuję. Okej, odezwała się do mnie. Samo to, że odzywa się do mnie dziewczyna, to już jest znaczące. Więc uwaga, uwaga, musimy sobie jeszcze tutaj obczaić inną dziewczynę. Chcesz fajne teksty na podryw? Co? Ja nie potrzebuję. Ja nie potrzebuję. O, dobra, dobra, uwaga. Wyślimy, wyślemy do niej. Co za styluwa. Wow. No więc, jak Joliczka? Podobam ci się czy coś? O, Nati, Nati do mnie się odezwała. Moje tipsy i rzęsy. No ładnie, ładnie. Kurczę, ile snapów. Już się zaczynają, słuchajcie, serduszka. Już jest tego dużo. Co? Kręcisz mnie jak mikrofalówka talerzem. Oh my god, co to jest za tekst? W ogóle jak masz na imię? No Max jestem, nie widać. Pyk, jeszcze X zjadłam. Dobra, słuchajcie, ja tutaj sobie niby z nią rozmawiam, ale, e, <laughs> ale muszę tutaj coś ugrać z innymi dziewczynami. Więc... Dobra, jej zaoferuję randkę, bo chyba żadnej tak nie mówiłam. Czy pójdzie ze mną na randkę? E, no dobra, no to okej. E, widzimy się o osiemnastej. Muszę wysłać do Joliszki informację, że widzimy się na disco. Kochana. Dobra, uwaga, pyk. Wyślę to do niej i słuchajcie, Będą balety. Okej, poszło. Dobra, no to lecę w takim razie na te balety. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie jest ta moja piękna? Jesteś piękna, chodź, chodź ze mną na balety. Idziemy, idziemy, słuchajcie się bawić. Chodźmy, dobra, idziemy, idziemy na densy. Na bank bez problemu nas tam wpuszczą. Będziemy densić, pokażę jej, jakim jestem królem parkietu. No dobra, uwaga, wbijamy i się zaczyna. Uhu! Wyprzedziła mnie skubana. <gasps> O kurde, co się wydarzyło? Dlaczego jest tyle dziewczyn? Co jest grane? Ojej, w końcu przyszłaś? Cześć! To się wydostało spod kontroli. To musiało się wysłać do wszystkich naraz dziewczyn, a ja przecież tylko tutaj miałam przyjść z Joliszką, a one wszystkie dostały tą wiadomość, a ja przecież z nimi wszystkimi kręciłam, słuchajcie, jak to się wyda, to już po mnie. Czemu te dziewczyny tak do ciebie idą? Hejka Max, ja czekałam, hej, hej, jesteś już. O nie, ja tu zwariuję, ja jestem sam, a ich jest tyle. Skąd te dziewczyny tu? Czemu wszyscy do niego podchodzą? Jesteś już, czekaj, co? Nie, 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 one się zaraz skapną. O nie, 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 nie. To się zaraz źle skończy. Czemu to jest tyle dziewczyn? Załatwić coś, a nie iść do niej? Yy, on mnie zaprosił. Co tu się dzieje, Max? Napisał do mnie. Napisałeś do mnie. O nie, zaraz to wszystko wyjdzie. No jak to nie wiesz? Mieliśmy się tu spotkać, zaprosiłeś mnie. Co się dzieje, Max? No tłumacz się, Max. To jak to mogłeś do wszystkich zaprosić? Napisałeś, że mamy się spotkać. O co chodzi? Tłumacz się. Jestem w jakichś tarapatach. To chyba jakiś wirus w telefonie. Może mi uwierzą w to, słuchajcie, ale zobaczcie, mam przerąbane. Ja myślę, że teraz wymyślę bitwę taneczną pomiędzy dziewczynami. Sam jesteś wirus, jaki wirus? Nie ma żadnego wirusa, jak możesz, o ty! Szykowałam się, tata wirus, sam jesteś wirus, jak możesz, tłumacz się. Myślę, że zrobię tą y, bitwę taneczną, to wtedy one się czymś zają, zajmą, odczepią się ode mnie, a ja ucieknę. Powiem im, że tą bitwą taneczną wybiorę jedną z nich na wybrankę mojego serca. Dobra, uwaga, mam nadzieję, że na to pójdą. Podzielcie się na dwa teamy, nawet nie można przejść. Ja stanę tu, uwaga. No dobra, ja sobie stanę tu, żeby wszystko dobrze, słuchajcie, widzieć. One niech się dzielą na dwa zespoły. Zobaczcie, zobaczcie, jak biegają, coś już kombinują, jak im tutaj właśnie zależy. A ja sobie zerknę na jakieś inne snapy, może są jakieś dziewczyny, które nie wiedzą, o co chodzi. Jest ona, nie wie, o co chodzi, więc zaraz się z nią spotkam. Oh my god, zobaczcie, one mi wysyłały. Mm, dzięki, znamy się. O nie! Patrzcie, patrzcie.
Nawet sobie ze mną robiły zdjęcia. Tutaj już mi... Ja nie widziałam, a one już mi wysyłały zdjęcia właśnie z disco. O nie, nie, nie. Dobra, no to uwaga. Lewa strona moja, start. Dobra, obczajamy lewą stronę. Obczajamy Tusia, Nati Sweet Rybki, Karcia, Fanula Kitty Belli i ty, Fania Kitty Belki i ty, Koniara A dwanaście, Karyna, Majusia dwieście jeden cztery cztery trzy i Nami. Uwaga, uwaga, no pięknie, pięknie wyglądacie, pięknie się prezentujecie, a teraz czas start na prawą stronę. Prawa strona, czas start, ale piękna suknia. Uwaga, uwaga, zobaczmy, zaczęła tutaj Elfica Ola Fanka Eli, <laughs> czyli pewnie Belli. Uwaga, Joliszka jak dęsi, oh my god, co ona? Sandra Sweet, rybki. Ale Elfica daje czadu. Johan, ulala, chyba dobrze się bawi. Gabi daje radę z tymi pazurami. <laughs> Kity Tysia? Tysia, brawo, brawo, z takim królikiem na plecach też jest git. O, Milski Tibelki, mm, pięknie, pięknie jumpuje. I uwaga, Malwi Fanka siedemdziesiąt sześć. Skoki, skoki, podskoki. No dobra, dobra. Pięknie, bardzo pięknie wam idzie, ale słuchajcie, ciężko jest mi stwierdzić. Teraz wszyscy naraz i mam nadzieję, że na to pójdą, a ja w tym całym zamieszaniu ucieknę stąd, bo jestem w tarapatach. To może być jeden wielki problem, że one zobaczyły, że ze wszystkimi naraz się chciałam umówić i w ogóle wyrywałam ich, więc uwaga, uwaga, a ja teraz uciekam! Szybko! Szybko, uciekam, uciekam, uciekam! Mam nadzieję, że mnie nie złapią, że ucieknę tam, gdzie pieprz rośnie. Szybko, szybko. O, już się ściemniło, ściemniło się szybko. Szybko biegnij! Szybko, szybko, fura, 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 jakakolwiek. Jaka fura, fura jakakolwiek. Zamykam cię, furo, i jadę, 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 jadę. Speed na maksa, na maksa, na maksa, ile mogę. Szybko, szybko, uciekam od nich. To są nawiedzone dziewczyny, słuchajcie, już nie chcę z nimi zadzierać, już nie będę tak oszukiwać. Jeśli filmik wam się spodobał, to zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie też kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam i uciekam. Pa, pa! Jadę do tunelu! Szybko! Aaa!